Narcyz znika, jakbyś nigdy nie istniał. To nieważne, ile czasu, energii, ile pieniędzy zainwestowałeś w narcyza. Może cię zostawić w jednej chwili, tak jakbyś nigdy nie istniał. A to dlatego, że nie ma więzi emocjonalnej. Narcyz nie może się do ciebie przywiązać, tak jak ty przywiązałeś się do niego. Sprawił, że uwierzyłeś, że chce czegoś więcej, że chce czegoś, co ty. Lecz w rzeczywistości narcyz widział cię jako przedmiot, jako coś, co może wykorzystywać dla własnych korzyści. Gdy tylko narcyz wyłudził od ciebie to, czego chciał, to wtedy przestał być zainteresowany. Zniknął, jak gdybyś nigdy nie istniał, a to dlatego, że nigdy nic dla niego nie znaczyłeś. Narcyz tylko cię wykorzystywał, myślał wyłącznie o własnych potrzebach. Umów się na sesję, napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Więcej znajdziesz na kanale Autentyczny.